Czy kiedykolwiek myśleliście, że wątroba jest w stanie się regenerować nawet wtedy, gdy znaczna jej część uległa uszkodzeniu? W istocie to niezwykły narząd, jednak jest pewne, ale kiedy wątroba zaczyna wysyłać sygnały poważnej choroby, bywa już za późno na szybką reakcję. Dziś porozmawiamy o zapaleniu wątroby, chorobie, która przez długi czas może rozwijać się skrycie, nie wywołując wyraźnych dolegliwości. Razem przyjrzymy się, jakie sygnały alarmowe mogą świadczyć o problemach z wątrobą i jakie kroki pomogą ustrzec się przed ciężkimi konsekwencjami. Zapalenie wątroby to stan zapalny tego narządu, spowodowany wirusami, substancjami toksycznymi, niewłaściwym stylem życia bądź zaburzeniami autoimmunologicznymi. Najczęściej słyszymy o wirusowych zapaleniach wątroby, przenoszą się one bądź przez skażoną żywność i wodę, hepatitis A, bądź poprzez krew i inne płyny ustrojowe, hepatitis B i C. Warto pamiętać, że zapalenie wątroby przez długi czas może przebiegać bezobjawowo, w cichy sposób uszkadzając wątrobę. Wiele osób sądzi, że zapalenie wątroby atakuje głównie tych, którzy źle się prowadzą. Jednak prawda jest taka, że wachlarz grup ryzyka jest znacznie szerszy. Nawet trzymając się zasad higieny od dziecka i żyjąc rozsądnie, można zwiększyć ryzyko zakażenia i rozwoju zapalenia wątroby w pewnych okolicznościach. Omówmy najważniejsze kategorie osób, które powinny szczególnie uważać. Zalicza się tu seniorów, pacjentów z chorobami przewlekłymi, cukrzycą, schorzeniami układu krążenia oraz tych po chemioterapii czy długotrwałym przyjmowaniu silnych leków. Ich organizmowi trudniej jest zwalczać wszelkie infekcje, zatem wirusowe zapalenie wątroby może postępować szybciej i dawać cięższe objawy. Poza tym układ immunologiczny może przeoczyć wirusa we wczesnej fazie, pozwalając chorobie długo pozostać nierozpoznaną. Najbardziej niebezpieczne bywają wirusy typu B i C, roznoszone przez kontakt z krwią czy mikrouszkodzeniami skóry i śluzówek. Już przy zwykłych kontaktach z kimś, kto nie ma świadomości choroby, można się narazić na przypadkowe zetknięcie z jego płynami ustrojowymi. Dodatkowo pewne szczepy zapalenia wątroby przenoszą się drogą płciową. Jeśli w rodzinie lub w waszym otoczeniu rozpoznano zapalenie wątroby, warto z lekarzem ustalić, jak się chronić, od szczepień po używanie osobistych akcesoriów higienicznych, maszynki do golenia, szczoteczki do zębów, ręczniki. W dzisiejszych czasach tatuaż to nie tylko sposób wyrażania siebie, ale i znaczące ryzyko, jeśli nie zachowuje się rygorystycznych zasad higieny.
Brak odpowiedniej sterylności igieł, farb czy sprzętu może spowodować przeniesienie wirusa zapalenia wątroby wprost do krwi. Taka sama kwestia dotyczy piercingu, gdzie przekłucia bywają głębsze, niż można się spodziewać. Decydując się na tatuaż lub kolczyk, wybierajcie sprawdzone studia, dopilnujcie, by tatuator wyjmował nowe igły w waszej obecności i wykorzystywał jednorazowe pojemniki na tusz. Lepiej poświęcić trochę czasu na sprawdzenie salonu, niż później latami walczyć z groźnym wirusem. Każda operacja, nawet drobna, wiąże się z kontaktem z krwią, dlatego kluczowe znaczenie ma poziom sterylności i jakość sprzętu. Jeśli szpital nie przykłada do tego należytej wagi, ryzyko rozprzestrzeniania zapalenia wątroby rośnie. Zwracajcie też uwagę, jeśli często otrzymujecie zastrzyki NP przy przewlekłych chorobach wymagających stałych wlewów lub insulinoterapii w cukrzycy. Niewłaściwe procedury dezynfekcji strzykawek i wlewów mogą rozbudzić łańcuch zakażeń. Na szczęście w większości współczesnych placówek medycznych przestrzega się ściśle zasad aseptyki, choć wciąż zdarzają się zaniedbania bądź chęć oszczędzania na jednorazowych materiałach. Kiedy wątroba choruje na zapalenie, długo może nie wysyłać wyraźnych sygnałów, jednak istnieją oznaki, które pozwalają wstępnie podejrzewać problem. Jeśli zaobserwujecie u siebie lub kogoś bliskiego kilka z wymienionych objawów, to już wystarczający powód, aby zgłosić się do lekarza na dokładniejszą diagnostykę. Jednym z pierwszych sygnałów ostrzegawczych bywa szybkie wyczerpanie. Człowiek czuje, że brakuje mu energii nawet przy zwykłych zajęciach, ciężko zrobić spacer, posprzątać mieszkanie czy gotować. Ponieważ wątroba odpowiada za oczyszczanie krwi i przetwarzanie składników odżywczych, stan zapalny zakłóca te procesy, energia nie dociera do tkanek w wystarczającym stopniu, więc zmęczenie pojawia się szybciej niż zazwyczaj. Przy zapaleniu tkanki wątroba się powiększa, hepatomegalia. Zwiększony narząd uciska sąsiadujące struktury, wywołując wrażenie ciężaru, kłucia lub tępego bólu pod prawymi żebrami. Często uczucie dyskomfortu narasta dopiero przy pochylaniu się czy podnoszeniu czegoś cięższego, ale ignorowanie tych sygnałów to błąd. Najbardziej kojarzony z chorobami wątroby symptom – zażółcenie skóry i białkówek oczu. Dochodzi do tego, bo w krwi gromadzi się bilirubina, której uszkodzona wątroba nie nadąża neutralizować. Zmiany te zwykle idą w parze z ciemnieniem moczu i rozjaśnieniem stolca.
Gdy żółtaczka staje się widoczna, choroba przeważnie jest już w groźniejszej fazie, zatem taki objaw wymaga bezzwłocznej konsultacji lekarskiej. Wątroba bierze udział w trawieniu tłuszczów i produkowaniu żółci. Gdy jest w stanie zapalnym lub przeładowana toksynami, proces ten zostaje zaburzony. Człowiek może odczuwać awersję do jedzenia, coraz częściej dokuczają nudności. Spożycie ciężkostrawnych, tłustych dań tylko pogarsza sprawę, powodując większy dyskomfort w jamie brzusznej. U pewnej grupy pacjentów zapalenie wątroby wywołuje reakcje systemowe przypominające choroby reumatyczne. Stan zapalny może dotknąć nie tylko wątroby, lecz także stawów czy skóry. W efekcie pojawiają się bóle w kolanach, łokciach lub drobnych stawach dłoni oraz wysypka, która potrafi wyglądać jak alergiczna. Często wprowadza to w błąd, bo początkowo można sądzić, że problem tkwi w układzie kostno-mięśniowym bądź w samej skórze, podczas gdy faktycznym sprawcą jest choroba wątroby. Warto wiedzieć, że ta choroba może przebiegać w dwóch głównych formach. Ostre zapalenie wątroby często zaczyna się gwałtownie, niekiedy z intensywnymi objawami: gorączka, duże osłabienie, bóle z prawej strony pod żebrami, żółtaczka, ale przy odpowiednim leczeniu może zupełnie ustąpić. Gdy jednak proces zapalny toczy się dłużej niż 6 miesięcy, stawiana jest diagnoza przewlekłe zapalenie wątroby. W takiej sytuacji choroba latami wyniszcza wątrobę, zwiększając ryzyko marskości, a nawet raka wątroby. Dlatego kluczowe jest nie tylko rozpoznanie problemu, ale i kontynuowanie leczenia po ustąpieniu objawów. Zdarza się, że skłonność do schorzeń wątroby jest dziedziczna. Jeżeli w waszej rodzinie występowały przypadki zapalenia wątroby czy innych chorób tego narządu, należy zwracać większą uwagę na profilaktykę. Predyspozycje genetyczne mogą wpływać na siłę odpowiedzi immunologicznej, metabolizm leków i szybkość regeneracji hepatocytów, komórek wątroby. Wątroba jest podstępnym narządem, który może długo radzić sobie z obciążeniem bez ostrych symptomów, dlatego najlepszą ochroną przed zapaleniem wątroby jest prewencja. Jeśli wdrożycie kilka prostych zasad, ryzyko zakażenia znacząco spadnie, a wątroba dłużej zachowa sprawność. To rzeczy tak oczywiste, że często je pomijamy: mycie rąk przed jedzeniem, po wizycie w toalecie czy po powrocie z dworu. Wirusowe zapalenie wątroby typu A przenosi się nierzadko przez skażoną wodę, owoce i warzywa oraz brudne ręce. Właśnie podstawowe zasady higieny to pierwsza linia obrony przed wirusem.
Unikajcie miejsc gastronomicznych z wątpliwymi standardami sanitarnymi. Jeśli jadacie uliczne jedzenie bądź egzotyczne dania w podróży, zwracajcie uwagę na warunki ich przyrządzania. Niemyte warzywa, owoce lub źle przyrządzone mięso to główne drogi transmisji wirusa typu A. Jakiekolwiek zabiegi z naruszeniem ciągłości skóry niosą zagrożenie, niezależnie czy to zastrzyk, tatuaż czy piercing. Używajcie wyłącznie jednorazowych igieł i wybierajcie certyfikowane salony, przestrzegające zasad sterylizacji. Nawet sprzęt jednorazowy nie gwarantuje w pełni bezpieczeństwa, jeśli profesjonalista nie stosuje podstawowych metod dezynfekcji. Przeciwko zapaleniu wątroby typu A i B dostępne są skuteczne szczepionki. Jeżeli jesteście w grupie zwiększonego ryzyka NP, macie kontakt z osobą chorą lub pracujecie w służbie zdrowia. Porozmawiajcie z lekarzem o ewentualnym szczepieniu. Taki ruch może być waszym ubezpieczeniem na wiele lat. Alkohol i nierozważne przyjmowanie silnych leków mocno obciążają wątrobę, nieustanna ekspozycja na toksyny osłabia komórki wątroby, ułatwiając wirusowi gorsze konsekwencje. Starajcie się ograniczyć alkohol, nie bierzcie leków bez konsultacji z lekarzem i stawiajcie na maksymalnie zdrowy styl życia. Gdy macie podejrzenie zapalenia wątroby, najważniejsze jest nie odkładać wizyty u specjalisty, im szybciej lekarz wychwyci wirusa czy stan zapalny, tym lepsze rokowania na uniknięcie poważnych komplikacji. W diagnostyce stosuje się badanie krwi, oznaczenie poziomu enzymów wątrobowych, przeciwciał wirusowych, badania obrazowe, USG, a w rzadkich przypadkach biopsję wątroby. Po uzyskaniu pierwszych wyników należy ściśle przestrzegać diety. Wątroba nie toleruje tłustych, wędzonych czy smażonych potraw, bo zwiększają obciążenie trawienia i szkodzą narządowi. Natomiast doceni chude mięso, ryby, a także warzywa i owoce, taki sposób żywienia to klucz do przyspieszenia regeneracji wątroby. Aby nie nadwyrężać dodatkowo zajętej procesem zapalnym wątroby, trzeba ograniczyć wszystko, co toksyczne, zero alkoholu i leki wyłącznie pod kontrolą lekarską. Nawet środki przeciwbólowe czy uspokajające, gdy są nadużywane, mogą poważnie zaszkodzić chorej wątrobie. Jeśli okaże się, w oparciu o badania, że macie wirusowe zapalenie typu B, C czy inne, lekarz wdroży odpowiednie preparaty przeciwwirusowe. Konieczne jest stosowanie się do schematu terapii i nieskracanie leczenia przy pierwszej poprawie. Zapalenie wątroby często przebiega falowo, a poprawa stanu nie oznacza jeszcze całkowitego zwalczenia infekcji. Może się okazać, że czeka Was systematyczna kontrola u hepatologa i obserwacja przez kilka miesięcy lub nawet lat, a więc kontrolowanie choroby w dłuższej perspektywie.
Monitorowanie stanu zdrowia to coś, czego nie można zaniedbywać. Regularnie wykonujcie badania enzymów wątrobowych, ALT, AST, zwracajcie uwagę na parametry bilirubiny, sprawdzajcie, czy nie wzrosło o miano wirusa liczba kopii wirusa we krwi. Dzięki temu, gdy tylko pojawią się nieprawidłowości, lekarz skoryguje leczenie, a wy macie szansę zapobiec przejściu zapalenia wątroby w niebezpieczną formę przewlekłą lub rozwojowi marskości. Zdarza się, że pacjenci pytają o zioła bądź suplementy mające oczyścić wątrobę. Trzeba podkreślić, że różne mieszanki ziołowe mogą być wsparciem, jak NP, ostropest plamisty, ale nie zastępują leczenia głównego. Ponadto niektóre preparaty ziołowe również bywają obciążeniem dla wątroby z uwagi na niejasne standardy produkcji lub zbyt duże dawki. Zawsze warto skonsultować z lekarzem zamiar stosowania nowych środków. Wątroba to niezastąpiony filtr naszego organizmu, który w przypadku zapalenia potrafi przez dłuższy czas funkcjonować bez wyraźnych objawów. Z tej przyczyny warto reagować na z pozoru drobne zmiany w samopoczuciu, szybkie wyczerpanie, dyskomfort w prawym podżebrzu, nietypowe zażółcenie skóry. Proste środki zapobiegawcze, higiena, prawidłowy jadłospis, w miarę zdrowy tryb życia, szczepienie znacznie redukują ryzyko zapalenia wątroby, a jeśli wy albo ktoś z bliskich dostrzegł pierwsze objawy, nie zwlekajcie z odwiedzeniem specjalisty. Dzisiejsze metody diagnostyki i leczenia dają szansę na wczesne zahamowanie choroby i zapewnienie wątrobie dobrej kondycji na długie lata.